Dzień dobry Państwu, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do naszej wtorkowej analizy rynku. Wczoraj dosyć mało się działo na giełdach z racji tego mało. To też jest um, bardzo ogólne słowo, tej zmienności. Myślę, że w ten sposób do tego podejdziemy. Było dosyć mało z racji tego, że um, przynajmniej do południa nie mieliśmy żadnych odczytów makroekonomicznych, nic na rynku się nie działo i dopiero na sesji amerykańskiej kilka wiadomości dotyczących rynku ropy, dotyczących surowców energetycznych zdołało przecenić indeksy, szczególnie europejskie, no i zamknąć je jednak na minusie oraz napędzić trochę wolumenu, trochę tych zleceń na rynki energetyczne, dokładniej na ropę. W kwestii ropy, drodzy Państwo, jest to dosyć ciekawy temat, bo ropa na tą, ropa. Rosja na tą chwilę prześcignęła Arabię Saudyjską, jeżeli chodzi o dostawy ropy do Chin. Temat z samym tym surowcem energetycznym i Chinami jest dosyć rozległy, bo Rosjanie jeszcze, no można powiedzieć, podczas fazy konfliktu, która była już rozwinięta, zaproponowali Chińczykom dostęp do rosyjskiej ropy denominowanej, czyli sprzedawanej nie w dolarach, a w ich rodzimej walucie, czyli w juanach. No i tutaj Chinom otworzyła się w tym czasie droga do rozmów z Arabią Saudyjską, która była do tej pory największym dostawcą ropy do Chin, by rozmawiać. Oczywiście te rozmowy trwały już prawie sześć lat, ale by przyspieszyć rozmowy dotyczące tego, przynajmniej część baryłek była sprzedawana właśnie w chińskich juanach. Ten element dosyć mocno wstrząsnął rynkami, natomiast drugim elementem, który był bardziej znaczący dla rynku europejskiego, było to, że przez Nord Stream popłynęło dużo mniej gazu. Zapowiedzi ze strony rosyjskiej są jasne i klarowne. Von der Leyen wypowiedziała się jeszcze, czyli szefowa Komisji Europejskiej wypowiedziała się jeszcze wczoraj, czy przedwczoraj, czy może i nawet w piątek, dokładnie nie pamiętam, ale w kwestii tego, że z jej perspektywy zagrożenie faktem, zagrożenie tym, że gaz może nie popłynąć, jest bardzo duże. Mówiła to po konserwacji Nord Streamu. My też zastanawialiśmy się nad tym w analizach, czy faktycznie Rosja tak łatwo <laughs> puści gaz i nie wykorzysta właśnie tego elementu konserwacji jako takiego cichego, cichego przemknięcia, bardziej gładkiego przejścia między całkowitym odcięciem a takim częściowym. No i dzieje się to już na tą chwilę. Dużo wskazuje na to, że jeżeli ten gaz będzie aż tak mocno ograniczony, a jest ograniczony chyba praktycznie połowicznie, może się zdarzyć tak, że Niemcom nie wystarczy to do zrobienia zapasów na zimę. Niemcy co prawda ogłosiły już, żeby tutaj nie skłamać, z trzy tygodnie temu informację, że do końca lipca uniezależnią się od węgla, natomiast do końca roku uniezależnią się od gazu rosyjskiego. Na razie nie wiadomo jeszcze, nie, nie ma jakichś takich zbiorczych danych dotyczących tego, jak to im idzie. Natomiast no, z perspektywy takiej makro, z perspektywy czystego, czystego przyjrzenia się zapasom, nie wiem, drodzy Państwo, czy będzie to do końca możliwe. Raczej podchodzę do tego sceptycznie. Tematem w tym tygodniu jest rzecz jasna Jest rzecz jasna, drodzy Państwo, posiedzenie Fedu mamy dwudziestego siódmego lipca, czyli jutro. Jutro o Fedzie powiemy trochę więcej. Dzisiaj raczej nie będę jeszcze o tym wspominać, natomiast dosyć ciekawą sytuacją będzie to, że jak spojrzymy sobie w kalendarz, a spojrzymy teraz, zerkniemy sobie, jak to się rozkłada, to tak, drodzy Państwo, jutro wszystko fantastycznie, mamy posiedzenie. Oczywiście są to godziny późne, ale bardziej chodzi mi o czwartek, gdzie czwartek powinien być jeszcze intensywniejszym dniem, dostarczającym jeszcze większej zmienności. Już mówię dlaczego, to będzie dwudziesty ósmy. Bowiem, drodzy Państwo, poznamy dane dotyczące bezrobocia, na które Fed bardzo silnie zwraca uwagę. No i co ważne, dotyczące wydatków konsumentów w ujęciu P K B. Także te dodatkowe dane, które mogą docelowo wpłynąć na decyzje fedowskie, będą dopiero po posiedzeniu. Także ten element tego, że dowiemy się niektórych rzeczy dopiero po, no jest też takim małą zagadką z racji tego, drodzy Państwo, że rynek podczas tych największych zawirowań, które działy się przez ostatnie trzy tygodnie, wyceniał dużo większą podwyżkę niż jaką wycenia teraz i jakie były zapowiedzi Fedu. Na tą chwilę siedemdziesiąt pięć punktów bazowych to jest scenariusz podstawowy, natomiast podsyca trochę pójście w bardziej agresywnym kierunku fakt, że w międzyczasie pojawiła się rekordowa inflacja na poziomie dziewięć przecinek jeden procent oraz kwestie związane z surowcami energetycznymi. Także tutaj tych elementów, które dodatkowo jeszcze otaczają tą decyzję, jest naprawdę dużo. Dodatkowo rynek pracy też nie wyszedł jakiś znamienity i wyśmienity w ostatnim czasie. Także może być dosyć ciekawie na przełomie środy i czwartku pod względem zmienności na rynkach. Dzisiaj natomiast, drodzy Państwo, praktycznie do sesji amerykańskiej nic się znów nie dzieje. Jedynie o dwunastej poznamy wskaźnik sprzedaży hurtowej detalicznej i samochodów z Wielkiej Brytanii, natomiast w środku dnia już na otwarciu tej piętnasta godzina indeks cen domów, no i sprzedaż nowych domów o godzinie szesnastej wyjdzie również. Poza tym wczoraj poznaliśmy te lokalne wskaźniki przemysłowe według konkretnych dystryktów fedowskich. Dzisiaj jest bardzo podobnie, między innymi z Richmond będziemy mieli wskaźnik przemysłowy, indeks dostaw, usług i tak dalej. Natomiast na co warto zwrócić uwagę podczas tych wskaźników? Wiadomo, że w zależności od lokalizacji tego dystryktu będą się one różniły. Natomiast zobaczcie, że generalnie pokazują one nie za ciekawe informacje, nie za ciekawe oczywiście lokalnie, dla przemysłu i dla usług. Gdzieś pomału już ten element spowolnienia wybija się coraz śmielej na ten plan pierwszy. Dzisiaj, drodzy Państwo, zerknijmy sobie, jak te target rate się rozkładają. Jutro też sobie zerkniemy. Natomiast ku pamięci, bo pokażę to jutro pewnie na analizie, na razie siedemdziesiąt pięć procent rynków wycenia, dyskontuje podwyżkę siedemdziesięciu punktów bazowych. Zdecydowanie mniejsza ilość, ale natomiast dosyć duża, czyli dwadzieścia pięć punktów bazowych Przepraszam, dwadzieścia pięć procent rynku wycenia większą podwyżkę stu punktów bazowych. Rentowności tak na dobrą sprawę dzisiaj nam spadają. Wczoraj mieliśmy to wybicie na rentownościach, co pozwoliło głównie parom jenowym na lekkie wyskoczenie do góry, między innymi na funcie, na euro, na Australijczyku, na Nowozelandczyku, na tych mocniejszych parach w ciągu dnia widzieliśmy te głębsze odreagowanie co do jena. No dzisiaj one się tak zatrzymały, te pary, zaraz sobie do tego przyjdziemy w takim zawieszeniu, no z racji tego, że brakuje, drodzy Państwo, tego elementu w postaci danych makro. Dzieje się coś w geopolityce, na razie rynki nie za bardzo wiedzą, w którą stronę to pociągnąć, wiedzą, wiedzą, że są to negatywne informacje, natomiast nie jest to jeszcze na tyle wybijające się wydarzenie na plan pierwszy, jeszcze się o tym aż tyle nie mówi, żeby jakoś bardziej agresywnie to dyskontowały. Na tą chwilę, drodzy Państwo, rentowności no, zjechały bardzo mocno od swojego szczytu. To zjechanie obserwowaliśmy między innymi na posiedzeniu Europejskiego Banku Centralnego. Mimo że to są amerykańskie rentowności, to po tym posiedzeniu mieliśmy ten rajd, on się rozpoczął mniej więcej w tym miejscu, mieliśmy ten rajd do dołu, czyli mocne zakupy obligacji. Przy tym wszystkim, drodzy Państwo, bardzo słabo radzi sobie złoto, więc siłą rzeczy w tle te trendy dolarowe dalej będą dominowały, tym bardziej, że jeżeli spojrzymy sobie na futuresy, na cały ten rozkład, jak to na tą chwilę wygląda, no to sektor energetyczny oczywiście dominuje. Kwestie wstrzymania gazu, tego, że może go zabraknąć, pozwoliły cenie na dalsze umocnienie. Jeżeli chodzi o ropę, tutaj ona korzysta na dobrych trendach sektora energetycznego, choć biorąc pod uwagę, drodzy Państwo, to jak na tą chwilę wyglądają dostawy, to, że OPEC nic za bardzo nie chce z tym robić, to, że są zgrzyty również w tym sektorze, to także tą ropę umacnia. No i z jednej strony, patrząc na sektor energetyczny, moglibyśmy mówić, no dolar jest słaby, no energetyki trzymają się dobrze. Energetyki trzymają się, drodzy Państwo, dobrze ze względu na dobre fundamenty, ze względu na to, że są zagrożenia, które mogą w dużej mierze spowodować to, że popyt na surowce energetyczne diametralnie wzrośnie z racji ograniczonej podaży jednej ze stron. Tutaj oczywiście mam na myśli strony rosyjskiej. Natomiast nie patrzyłabym na tą chwilę mm, przez pryzmat energetyków na siłę dolara. Siłę dolara na razie determinuje co innego i siłę dolara widzimy między innymi w rentownościach, widzimy w indeksie dolara oraz w tym, drodzy Państwo, że nadal złoto nieszczególnie reaguje na wszelkiego rodzaju zagrożenia, które są. Zobaczcie, że złoto jeszcze obserwowaliśmy na początku, już pomijam początek tego roku, było w ogóle tysiąc dziewięćset i w górę, gdzieś tam oscylowało nawet w granicach dwóch tysięcy dolarów, natomiast teraz złoto, zobaczcie, drodzy Państwo, że nie wychodzi z pewnej strefy tysiąc siedemset dwudziestu, tysiąc siedemset szesnastu, tysiąc siedemset osiem, cały czas balansujemy gdzieś w okolicach tysiąca siedmiuset, co też jest odwzorowaniem tego, że wcale tak bardzo te metale, no może pomijam tutaj platynę, pomijam metale bardziej przemysłowe, ale złoto, srebro, te metale szlachetne nieszczególnie chcą się wobec ryzyk, które są na giełdach, umacniać. Dzisiaj patrząc na sektor walutowy, no na razie no, nie, nie można tu powiedzieć, że ktoś szczególnie się wybija. Wczoraj Australijczyk, Nowozelandczyk, funt dosyć stabilnie stały na rynku. Dzisiaj dla funta o dwunastej bardzo istotne dane dotyczące zamówień. Nie mówię, że one zaraz tam wybiją, nie wiadomo co zrobią, natomiast warto mieć na uwadze, że jest to jeden z licznych dzisiaj odczytów, który może mieć rynkowe znaczenie. Dzisiaj, drodzy Państwo, tak na dobrą sprawę na rynku walutowym na razie płasko. Jedynie Kanadyjczyk w związku z lepszymi cenami ropy trochę nam wybija. Dolar płasko, jen płasko, frank płasko, czyli waluty, które potencjalnie absorbują nam ryzyka, na razie nie szczególnie jakoś się umacniają. Co z indeksem dolara? Indeks dolara zawisł trochę przy poziomie stu sześciu, szesnastu, dwudziestu dwóch, no ale tutaj nie wiem, czy Państwo dobrze widzą, ja może przybliżę. Ta akumulacja knotów, no, trochę przeskoczyliśmy, natomiast ta akumulacja knotów, ta duża kompresja i te spore wolumeny, które się tu pojawiają, mogą sprzyjać e, akumulacji typowej pod wydarzenie, czyli pod posiedzenie fedowskie. No, na razie indeks dolara wyhamował trochę. Zobaczymy, czy dzisiaj da radę mm, odrobić przynajmniej część strat z ostatniego tygodnia. My może sobie jeszcze zerkniemy na futuresy tak całościowo. Na tą chwilę funt radzi sobie dobrze, Australijczyk też, no i C A D, czyli bardziej idziemy w ten moment na e, surowce niż, niż tak ściśle na taką współpracę walutową, tak bym to nazwała, między różnymi e, walutami i korelacjami w związku z tym. Zerknijmy sobie, drodzy Państwo, jak rozkłada się to wszystko u nas na wykresach, co ciekawego, co nieciekawego może dziś być. Generalnie euro nam trochę odskoczyło. Tutaj te strefy popytowo-podażowe dalej są aktualne, bo żadna z nich nie została przetestowana. One co prawda są głębokie, natomiast, natomiast to, że są głębokie, pozwolą w dużej mierze przy podejściu do którejś stref, przy większej konsolidacji stwierdzić, że jest tutaj szansa na bardziej agresywne wyjście, agresywne wybicie. Na razie wszystko tak utyka, e, utyka w miejscu. Natomiast jeżeli spojrzymy na funty, to one sobie trochę lepiej radzą. One wybiły tą strefę podażową, przetestowały, wyszły do góry, no i na tą chwilę mamy takie lekkie ściągnięcie. Strefę kolejną moglibyśmy sobie ustawić mniej więcej tutaj, ona jeszcze nie została naruszona. No ta agresywna świeczka, która na tą chwilę się robi, jeżeli nie zostanie ściągnięta, może dać miejsce do takiego V-kształtnego odbicia, co się dosyć często zdarza na funtach. One mają, no tutaj widzimy takie wyjścia właśnie ze swoich konsolidacji, mają takie bardzo agresywne, takie wręcz wy-, wyskakujące, co oczywiście nie jest, nie jest gdzieś tam niczym złym.
Wręcz przeciwnie, można się przyzwyczaić do tego, że funt w taki sposób gdzieś tam odreagowuje. Dolar do jena, no powiela ruch, jeżeli spojrzymy sobie na dolara do jena, powiela ruch, który dzieje się na rentownościach, czyli taki ruch, drodzy Państwo, ściągający. Tutaj on naprawdę zanurkował, więc Japończycy pewnie odetchnęli w związku z takimi notowaniami. No i strefa podażowa na Australijczyku. Ją oczywiście wzięlibyśmy jako zakres całego knota, czyli maksymalnie ustawilibyśmy sobie tutaj. Ona jest na razie testowana. To, te agresywne odskoczenie, które mogło tutaj być, na razie do niego nie doszło. Zobaczcie, że ta, te zlecenia, które były zakumulowane i pozwoliły na ten ruch, na Australijczyku na tą chwilę jeszcze nie odreagowały, jeszcze tutaj nie dzieje się zbyt, zbyt dużo. Złoto, jak wspomniałam, w miejscu, pomimo spadających rentowności, przynajmniej dzisiaj niezachętnie wychodzi z tej strefy kompresji. No i tutaj co się dzieje na funcie do jena? No z jednej strony rentowności, z drugiej strony takie techniczne miejsca korekty. Funt do jena powinien powielać ruchy funta do dolara, no bo tutaj całokształtem idziemy w taką mocną walutę. Natomiast euro do jena trochę łagodniej, no i to może być ten sygnał do tego, że te pary jenowe dzisiaj mogą, ale nie muszą zanurkować. Zobaczymy, jak wszystko się rozłoży w ciągu dnia, także na rentownościach. Dolar do kada jest w ogóle ciekawy, bo jeżeli sobie zerkniemy tak na całokształt, nawet na H cztery, to on, drodzy Państwo, jest w bardzo ciekawej strefie popytowej. Strefa ta jeszcze nie została przetestowana. On tak się trochę przytrzymał, tak się wygładził, tak jak indeks dolara, natomiast tutaj przy silnych cenach ropy, no nie jest to dobra, dobre miejsce dla kada z perspektywy fundamentalnej. Słabsze ceny ropy oczywiście mogłyby nieco tutaj wprowadzić takiej świeżości. Jeżeli chodzi natomiast o indeksy, no to szczególnie osłabiają się indeksy europejskie z wiadomego powodu, z powodu, no dzisiaj trochę wybra-, wybrały one tego gorszego otwarcia, z wiadomego powodu, którym jest zagrożenie ze strony surowców energetycznych, ze strony tego, że tam może te, tego gazu, szczególnie gazu po prostu zabraknąć. Większość indeksów, także amerykańskich, pomimo że wczoraj zamknęła delikatnie tą sesję na plusie, to było naprawdę delikatne odskoczenie liczące, w, liczące może, nie wiem, zero tam piętnaście, zero osiemnaście, to na pewno nie było więcej. Też powielają ruchy takie globalne na indeksach. Także drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Jutro czeka nas przebrnięcie przez potencjalne scenariusze do decyzji fedowskiej. Tymczasem dziękuję serdecznie za poświęcony czas i do zobaczenia jutro.